Nie zgadniesz, jakiego dzisiaj miałem klienta. Burmistrz.
Jesteśmy przy wejściu.
Rezerwacja jest na ciebie, Jackie. Macie spotkanie z Hajime Takim z działu technologii wojskowych.
Witamy w Konpeki Plaza.
Papiery są na Flatheada.
Pamiętam.
Nie ma szans. Jestem techniczką, a nie cudotwórczynią. Po prostu dostarcz mi te ogniwa, a sama ich nie złożę. Stary, nie muszę dla ciebie robić, nie podoba ci się, to poszukaj kogoś innego.
Witamy w Konpeki Plaza. Proszę pojedynczo.
Jasne.
<clears throat> Mamy problem. Możecie panowie wyjaśnić, dlaczego wnosicie na teren hotelu technologię wojskową?
Jesteśmy handlarzami bronią.
Słucham?
Ach, panowie na spotkanie z panem takim? Najmocniej przepraszam za zamieszanie.
Mhm.
Kontrola zajmie tylko chwilę.
Proszę bardzo.
Witamy w Konpeki Plaza.
Chcemy się zameldować.
Oczywiście. Rezerwacja była na nazwisko...
Victorino.
Pokój dla dwóch osób, jedna doba.
Zgadza się.
Doskonale. Powiadomię pana takiego o panu w przybyciu.
Cholera. Tego nie było w planie. Vi, zagadaj ją.
To nie będzie konieczne. Najpierw się odświeżymy. Wtedy sami damy mu znać.
Ale przecież pan taki oczekuje.
Seniorita, jesteśmy wykończeni po podróży. 18 godzin z Nowej Barcelony. I jeszcze ten postój na Metaki, bo jakiś cyberpsychol wysadził się w terminalu.
Ta, koszmar.
Oczywiście, rozumiem. Pokój Lapis Lazuli, 42 piętro. Jeszcze tylko drobiazg. Proszę aktywować swój chip SID.
No, to ty, Harry.
Wszystko się zgadza. Życzę przyjemnego pobytu.
Dziękujemy.
No to chodźmy.
Nowa Barcelona? Naprawdę?
Jestem mistrzem improwizacji. I co ty na to, Harry?
Hmm?
Przyjemny hotelik, nie to co na targach w Zurychu.
Jackie, skończ się wygłupiać.
No co, wchodzę w rolę.
Jedną z najdroższych modelek świata.
Nie poderwać. Porwać. Prosto z pokazu Buenos 6.
Z ciebie.
Dziewczyny. Cholera, słabo to wyglądało. To ekskluzywne proxy, niczego nie będą pamiętać.
Bar też niczego sobie.
Witamy w Konpeki Plaza. W dni powszednie nie obowiązuje rezerwacja, można zająć dowolny stolik. Albo miejsce przy barze.
Może kiedyś zabiorę tu Misty, jak już domkniemy ten kontrakt.
A ja tam zajrzę na chwilę.
Wiesz co? Z tą walizką czuję się jak cholerny akwizytor. Idę na górę.
Trzymam właśnie w garażu 20
A kiedy mówię, że polecą głowy, to mam na myśli dosłownie.
Chyba wystarczy na dziś. Niepokoi pan pozostałych klientów.
Świetnie! Ich też to dotyczy. To wpłynie na wszystkich.
Co wpłynie na wszystkich?
A wiesz, jak wygląda posłaniec złych wiadomości? 100 tysięcy ton wyporności, 1200 stóp długości, napęd atomowy i właśnie stoi w zatoce. Hanako Arasaka wybrała się na pierdoloną wycieczkę.
Nie mam na to czasu.
A potem będzie za późno. Idę się położyć.
No wreszcie, jesteś.
А ты сама как думаешь?
Я думаю, что не врал. По крайней мере, насчет портала.
Зая, ты же помнишь, как мы тестировали эту технику на наших? Про заражение под Новоиркутском они врали. Про аварию на Бакунинской 3 врали. Они всегда врут.
Jesteśmy w pokoju.
Całkiem stylowy. Aż szkoda, że nie zostajemy na noc. Dobry wybór, Bak.
Nie wybrałam go dla walorów estetycznych. Stąd jest najbliżej do Netrunnera.
Si, si, me acuerdo.
Teraz odpalacie Flatheada i znajdujecie wejście do szybu.
Brzmi prosto.
Prostota jest najbardziej kunsztowna.
Aureliusz? Arystoteles?
Nie, to moja dewiza.
A gdzie ten szyb?
Uruchom skan i poszukaj.
Jak Flathead? Gotowy?
Już prawie.
Jak Flathead? Gotowy?
Już prawie.
Jest i szyb.
Okej. Jackie, skończyłeś?
Flathead gotowy do akcji. Systemy sprawne, bateria pełna. Kurwa, utknął jebany.
Będziecie się gapić? Trzeba nim pokierować zdalnie. Vi, weź od Jackiego chip kontrolny. Podłączę twoje Kiroshi do monitoringu, żebyś pomógł botowi znaleźć drogę.
Trzymaj.
Okej.
Uważaj, przełączam cię na widok z kamery. Twój błędnik na chwilę zwariuje.
Dobra, mam widok.
Nie może tak być. Ludzie są odcięci od swoich domów, miejsc pracy.
Prowadź go do następnego otworu wentylacyjnego.
Arasaka pokryje wszystkie koszty dyktowane karami umownymi.
Tu nie chodzi o pieniądze, tylko o wybory. W jakim mnie to stawia świetle? Że nie mam kontroli nad mocą? Dzielnicą, z której sam pochodzę?
Tydzień. Tyle wam mogę obiecać.
Postaramy się. Tyle mogę panu obiecać.
Okej, wszedł.
Przełączam cię na następną kamerę.
Bug?
Skąd wiesz, że to było dla ciebie?
Mamy problem.
Bo napisał, że dla miłej pani
Co znowu?
Sprzątaczka stoi mi na drodze.
sprzątającej, która go znajdzie. I że przeprasza za bałagan.
Trzeba odwrócić jej uwagę.
Podciął sobie żyły, ale napiwek zostawił.
Co tam jest w sieci?
Spróbujmy.
Trafiają się Żydzi, zużyte kondomy. Nie ma sprawiedliwości na tym świecie.
Mam tu kontroler klimatyzacji w terrarium.
Bingo.
Myślisz, że jest wolny?
Wyślij do niego Flatheada.
Kto taki? Przystojny, obrzydliwie bogaty, z drapieżnym błyskiem wokół i zajmuje nasz penthouse. Yorinobu Arasaka? Tacy jak on zawsze są wolni. Najdroższy garnitur świata, ale w kroku motocyklista. Przeleciałabym go. Dziewczyno, ty byś lepiej szyby przeleć. Wszędzie zostaw. Kate, coś się dzieje z terrarium.
Hej, Bug. Udało się.
Cholera, dziewczyno, wiesz, ile te zwierzęta kosztują?
To nie jest szczyt moich możliwości. No dalej, nie mamy czasu.
Okej.
Rezydent jest tuż za drzwiami. Niech Flathead sforsuje zamek.
Niezbyt mu to idzie.
Cholera. No to inaczej. Pomyślmy. Za drzwiami jest druga kamera, ale wyłączona.
Mam ją włączyć?
Tak. Rozejrzyj się za gniazdem sieci CCTV.
Znalazłem gniazdo.
Podepnij teraz Flatheada.
Gotowe.
Teraz przełącz się na drugą kamerę.
Jest i rezydent.
Wszystko zgodnie z planem.
Dziwne, że mają tu tylko jednego netrunnera.
Jeden netrunner, ale 100 operacji na sekundę.
To co robimy?
Unieszkodliwiamy go. Musisz się do niego podpiąć Flatheadem. A ja zamrożę go jednym takim demonem. Stara nazwa, nie pytaj.
A ten rezydent nie zorientuje się?
Nie, jeśli wepniesz bota bezpośrednio do jego fotela. Potem mógłbyś tam wjechać czołgiem i nic. Kompletnie odcięty od bodźców. No, ale najpierw musisz tu wprowadzić Flatheada. Okej, ten szyb chyba łączy oba pomieszczenia.
Przekonajmy się.
Teraz przełącz się na drugą kamerę.
Chyba znalazłem przejście.
Wyślij tam Flatheada, a potem przełącz widok na drugą kamerę. Podepnij bota do fotela. No, mamy go. Już się nie zerwie.
Flathead zostaje, tak?
Przypilnuje nam rezydenta. Wchodzę do głównej sieci. Możesz się wylogować.
Muy bien. Jak się czujesz?
Okej. Tylko trochę mi się kręci w głowie.
Bak, ile ci zejdzie?
Jesteś tam?
Jestem. Słuchajcie, lot jest grubszy niż się spodziewałam. Przebicie zajmie mi kilka godzin.
Kilka godzin? Nie da się szybciej?
A chcesz, żeby mnie wysmażyło? Posadź tyłek i ciesz się swoim pokojem.
Właśnie to zrobię. Wi, klapnij sobie, musisz odpocząć. Jak myślisz, czemu on z tego zrezygnował?
Kto zrezygnował z czego?
Yorinobu Arasaka. Z takiego życia. Stara sprawa. Coś mi się obiło o uszy. Sam pomyśl. Masz wszystko. Pieniądze, wykształcenie. Twój stary w jednej chwili może obrócić połowę świata w nuklearną pustynię. A ty nagle rzucasz to wszystko w cholerę i co robisz? Zakładasz gang, stalowe smoki czy jakoś tak. Zerwał kontakty z rodziną, założył skórę i pobawił się w gangusa. A potem wrócił. Dlaczego?
Może chciał uciec od systemu.
No to po co do niego wrócił?
Nie możesz uciec z systemu, jeśli system to twoja rodzina.
Czarna owca nie przestaje być owcą.
No chyba tak.
No i wrócił. Buntownik z podkulonym ogonem. Turysta pierdolony.
Turysta czy nie, właśnie pojawił się w lobby. A my wracamy do gry. Zabezpieczenia penthouse'u zdjęte.
Pięknie. No to wchodzimy. Hej, Bak, ty cały czas byłaś na łączach?
3,5 godziny.
Z tym kijem w dupie?
Tym w mojej?
Ta. Źle się wyraziłem.
Wiem. Teraz zapracuj na moje przeprosiny.
No co tak cicho? Opowiem wam kawał.
Teraz? Serio?
No dobra. Co mówią cyberświnie? Chrom, chrom. <laughs>
Ja pierdolę.
No, nieźle jest być synem cesarza. Lepiej niż synem Raula Wellsa.
Skupcie się! Safe. Tylko szybko.
Coś się stało?
Młody Arasaka gdzieś mi zniknął.
Czarodziej czy co?
Jest w jakiejś martwej strefie. Zaraz go znajdę. A wy róbcie co trzeba.
Zadziałało! Wysuwa się, chodź tutaj! Szybciej!
Co dalej?
Podpinaj osobiste i otwieramy.
Robi się. Twoja kolej, T-Bug.
Daj mi chwilę.
Ktoś tu do nas leci. Bak.
Nie wiem kto, ale postawili na nogi całą obsługę. 200 osób.
Nie podoba mi się to. Długo jeszcze?
Kurwa. Yorinobu wraca do apartamentu.
Pieprzyć go. Otwórz sejf.
Już prawie. Ach, poszło.
Wreszcie.
Ja się tym zajmę.
Relikt cały?
Integralność biochipu 100%, więc obstawiam, że tak.
Dobra, spadamy.
Kurwa, za późno. Yorinobu zaraz tutaj będzie. Musicie się schować.
Gdzie?
Spróbujcie w tym dużym filarze.
Żartujesz?
Nie, do środka.
Jesteśmy w środku.
To nie rozwiązuje problemu.
Kurwa, wiem, że nie rozwiązuję. Dajcie mi pomyśleć.
Niemożliwe. Czy to Adam Smasher?
Jego ochroniarz?
Gorzej. To legenda Night City. Jedna z tych mrocznych. Co robimy?
Czekamy.
Przylecieli już?
Zeszli z lądowiska. W tym momencie.
O kim oni mówią?
Bak. Kogo tu niesie?
Jasna cholera. To niemożliwe. Saburo Arasaka?
Cesarz? Jeszcze jedna legenda.
Ciszej. Ta loża chyba nie jest dźwiękoszczelna.
首を突っ込まないでくれって言っただろう。
Kurwa.
Cicho.
外してくれ。
荒坂様、まだボディチェックが終わっていません。
私の息子だ。
例のものを回収しましょうか。
私がやる。言ってくれ。
Blisko było.
Zbyt blisko. Gdyby nas znalazł.
Ale tego nie zrobił. Siedź cicho. Saburo Arasaka? Oczom nie wierzę.
私が気づかないとでも思ったのか。
そもそも俺のことを気にしたことなんかないだろう。あんたの問題点はそこだ。世界は自分中心に回ってると思ってる。傲慢だよ。
頼信。
どうしてここへ。直々に俺に屈辱を合わせ、立場を思い知らせるためにか。
出る杭は打たれるとよく言うだろう。
自分の言葉じゃ何も言えないのか。
貴様こそ自分が何をしようとしたか分かっているのか。私たちの功績を野蛮人に渡すなど、私たちの未来を。
俺たちの未来。俺たち。なんかの間違いだろ。あんたは自分のことしか考えてない。そしてこの会社のことしか。
いつかこのような日が来ることは分かっていた。貴様はついに越えてはならない一線を越えたのだ。これまでお前の愚行には目をつぶってきた。だがそれもここまでだ。この裏切りだけは決して許せん。貴様の母親が生きていなくてよかった。息子の不甲斐ない姿を目の当たりにして心を痛めずに済んだのだからな。
これでもう誰のことも許す必要はない。
O kurwa. To już po nas.
Chciałem wprowadzić kod czerwony dla całego hotelu.
Mogę spytać o powód?
Saburo Arasaka został zamordowany.
Wprowadzam kod czerwony. Uwaga! Na terenie Konpeki Plaza wprowadzono kod czerwony. Proszę nie opuszczać swoich pokoi i stosować się do zaleceń obsługi.
何の騒ぎです。
誰かが父に毒を盛った。
毒を？
そうだ。
頼信さん、しかし。
竹村、お前の仕事は何だ？
何の話です。
単純な質問だ。答えろ。
荒坂家の家長を守ることです。
今後はもっとしっかり責任を果たすよう望んでいるぞ。
お許しください、荒坂様。決して失望はさせません。
Co tam się odpierdala?
Yorinobu. On właśnie zabił Saburo Arasakę.
Co?
Własnego ojca.
Czy wiecie, co to oznacza? Tutaj zaraz zaroi się od ochrony. Jesteśmy ujebani, słyszycie?
Bak! Musisz nas stąd wyciągnąć.
Dajcie mi chwilę.
Nie mamy chwili.
Kurwa.
Czekajcie, mam coś. Przez okno, szybko. Już otwieram. Jestem drabina. Nie. O kurwa. Nie, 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 nie teraz! Wykryli mnie!
Bak?
To kurwy nędzy! Straciliśmy ją.
Kurwa. Pierwsza liga, Jackie. Jak ci się podoba?
Damy radę. Musimy. Kurwa, jak wysoko. Mierda! Uważaj. Nie ruszaj się, zanim nie przelecą.
Jeśli wpadli do Saburo, to trochę za późno.
Mam nadzieję, że nas nie widzieli. Chingada madre! Spierdalamy! O cholera.
Blisko było.
Relik! Mierda. Nie jest dobrze.
Jackie, jesteś ranny.
Później. Teraz relik. Wnętrze rozhermetyzowane. Integralność chipu 94%. I ciągle spada. Mierda. Dzwoń do Parker.
Żeby powiedzieć, że rozwaliliśmy sprzęt?
Dzwoń!
Vi, właśnie oglądam wiadomości. Co tam się dzieje?
Mamy problem. Uszkodziliśmy transporter. Integralność chipu. Jackie.
86%.
86% i leci w dół.
Cholera. Posłuchaj mnie teraz. Jest tylko jeden sposób. Któryś z was musi wpiąć relikt do złącza neuralnego.
Vi, jesteś tam?
To nie brzmi bezpiecznie.
Im dłużej będziecie z tym zwlekać, tym większe ryzyko.
Skoro trzeba.
En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amen.
Jackie? I jak?
Nie wiem. Chyba nic się nie zmieniło.
Po waszym powrocie wypniemy relik i zrobimy pełen skan mózgu. Ale najpierw musicie się stamtąd wydostać.
Pracujemy nad tym.
Del, będziemy za parę minut. Przygotuj się.
Oczywiście, panie Wells.
Chociaż tyle. Musimy się jakoś dostać do lobby, a stamtąd do garażu. I to raczej szybciej niż wolniej. O, tak lepiej. Pięknie. Spadajmy stąd.